Dzień dobry w podcaście Biblioteki Narodowej. Dzisiaj dyrektor Biblioteki Narodowej doktor Tomasz Makowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Biblioteka Narodowa zmieniała się w ciągu ostatnich lat znacznie. Budynek biblioteki przeszedł gruntowną transformację. Co takiego się stało?
Biblioteka, która została otwarta dwieście siedemdziesiąt siedem lat temu, wielokrotnie była zmieniana, nie zawsze z własnej inicjatywy, ale ostatnie dziesięciolecia szczęśliwie pozwalają nam dostosować budynek, który został zaprojektowany w latach sześćdziesiątych, a wybudowany w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, tak zmienić, żeby odpowiadał naszej wrażliwości, naszym potrzebom. Ale budynek na Polu Mokotowskim to jest jeden budynek, a drugi na Placu Krasińskich to jest Pałac Rzeczypospolitej z siedemnastego wieku. I traktujemy Bibliotekę Narodową łącznie. Chcemy prezentować nasze magazyny. Hasło Biblioteki Narodowej od dawna realizowane. Otwieramy magazyny. Jest aktualne zarówno w gmachu na Polu Mokotowskim, gdzie można zobaczyć nie tylko w czytelniach potrzebne egzemplarze, ale także można zobaczyć wystawy. Będzie wzbogacony jeszcze o wspaniały pałac, w którym cały skarbiec będzie dostępny. Także biblioteka w ostatnich dziesięcioleciach zmienia się mocno, zasługuje na to, a naszym celem jest po prostu stworzenie najlepszej biblioteki narodowej na świecie.
Pytanie zatem, czym jest skarbiec, który będzie można oglądać w pałacu? Pałac, skarbiec, słowa do siebie jak najbardziej pasują.
Skarbiec to jest ten zestaw obiektów, ta nazwa nie jest przypadkowa, bez których nie możemy sobie wyobrazić polskiej kultury, polskiej historii. W skrócie mówiąc, skarbiec to jest ten fragment naszych zbiorów, który w sytuacji zagrożenia jest ewakuowany w pierwszej kolejności. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku skarbiec Biblioteki Narodowej przetrwał, dlatego że był ewakuowany z Warszawy do Kanady. Rękopisy Chopina, różne rękopisy bezcenne dla nas średniowieczne, przetrwały dzięki temu. Uznano wówczas, że to jest nasz skarbiec. Dzisiaj te same obiekty są w skarbcu, ale także wiele, wiele innych, które uznajemy za konstytutywne dla, dla naszej wyobraźni, są relikwiami piśmiennictwa albo wiążą się z naszymi uczuciami wobec przeszłości, wobec rzeczy dla nas ważnych. Są swego rodzaju pamiątkami przeszłości, ale takimi, które budzą albo nasze uczucia, tak jak tomik poezji Krzysztofa Baczyńskiego podarowany żonie w dniu ślubu, własnoręcznie przygotowane przez poeta, albo rzeczy bezcenne dla państwowości, jak rocznik świętokrzyski dawny ze zdaniem Dąbrówka przybyła do Mieszka, czy chociażby rękopisy Herberta z Bądź wierny idź, czy Klaskaniem mając obrzękłe prawice Norwida. Cytaty, które w oryginale zachowały się w naszym sercu, głowie, coś, co nas jeszcze jakoś łączy albo nas po prostu w jakiś sposób porusza, żeby nie powiedzieć podnieca.
Te wszystkie obiekty bezcenne, które nas tworzą, poruszają, podniecają, one są również dostępne online w Cyfrowej Bibliotece Narodowej Polona, to warto zawsze podkreślać. Ale chciałem wrócić przy tej okazji, jaka jest ciągłość Biblioteki Narodowej? Wiemy, że to jest już ponad dwieście lat, ale czy w błyskawicznym skrócie możemy powiedzieć, jak to się zaczęło, przez kogo się zaczęło, od kogo się zaczęło i jakie były najważniejsze kamienie milowe dla biblioteki?
Właściwie tytuł historii Biblioteki Narodowej powinien brzmieć trzy razy otwierana, dwa razy niszczona. Rzeczywiście w osiemnastym wieku była jedną z największych, niektórzy uważają nawet, że największą biblioteką w Europie, w oświeconej Europie. czterysta tysięcy woluminów, proszę pamiętać, same starodruki i rękopisy, bo wówczas innych nie było. Zbiór dobrany zarówno przez Andrzeja, jak i Józefa Załuskich, ale także wielu innych z nimi związanych osób, w sposób bardzo reprezentatywny i dla polskiego piśmiennictwa, ale także europejskiego. To jest, to był znakomity warsztat pracy intelektualnej i rzecz wówczas nie taka znowu oczywista, publicznie dostępna dla każdego w Warszawie. Ta słynna biblioteka to jest chyba jeden z największych pomników polskiego życia intelektualnego w ogóle. Ponieważ była tak bezcenna, Katarzyna druga wraz z trzecim rozbiorem kazała wywieźć bibliotekę do Petersburga jako jeden z najcenniejszych w ogóle, jeden z najcenniejszych klejnotów Rzeczpospolitej. I tam stała się początkiem Biblioteki Carskiej. Stała się, jak Rosjanie mówią, fondem założycielskim. Wróciła do nas w momencie drugiego otwarcia, bo to pierwsze było w tysiąc siedemset czterdziestym siódmym roku. Co ciekawe, przy otwarciu nie było wielu dostojników, ponieważ uważali, że taka biblioteka może być źródłem niepokojów społecznych i może zaburzać umysły, taki dostęp powszechny do wiedzy.
Drugi raz biblioteka była otwierana wraz z odzyskaniem niepodległości, bo w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i tu mamy niejasną odpowiedź, dlatego że formalnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku prezydent powołuje, ale faktycznie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym po raz pierwszy biblioteka występuje w budżecie państwa jako osobny punkt Biblioteka Narodowa. Więc to było drugie otwarcie. I przychodzi druga wojna światowa. Niemcy mimo podpisanych porozumień nie szanują magazynów i skarbców Biblioteki Narodowej, które powinny być przekazane i niezniszczone, podpalają świadomie najcenniejsze zasoby, które nie zostały ewakuowane do Kanady. I ten widok, który moi poprzednicy zastali na Okólniku, bo tam znajdowały się najcenniejsze zbiory w dawnej Bibliotece Ordynacji Krasińskich, był tak przejmujący, że postanawiają zebrać prochy podpalonych książek, rękopisów z metalowych półek i włożyć do szklanej urny. My tę urnę z prochami nadal mamy. Tych rękopisów, tych książek, rysunków nikt już nie przeczyta, nie zobaczy. Więc jak memento, jak w klepsydrze widzimy upływający czas, tak w urnie przechowujemy pamięć o tym, co nigdy nie powinno było się stać, jako też pamiątkę setek tysięcy zniszczonych obiektów, nie tylko w Bibliotece Narodowej w czasie drugiej wojny światowej, ale także innych bibliotek. Zatem trzeci raz Biblioteka Narodowa została otwarta w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy tuż po wyjściu Niemców z Warszawy przez zaminowane pole mokotowskie z Pruszkowa przechodzi pierwsza grupa do budynku na Rakowieckiej i zostaje jeszcze ciepły pęczak po żołnierzach niemieckich. Wybite szyby. Zimą, styczeń, mroźny styczeń czterdziestego piątego roku spędzają w budynku S G H, gdzie Biblioteka Narodowa wynajmowała pomieszczenia. I tam powoli przybywają kolejni bibliotekarze, porządkujący śnieg, który leży na rękopisach, na książkach, które tam były zgromadzone. Poszukuje po Warszawie, w której nie ma kanalizacji, nie ma prądu, nie ma wody. Poszukują opuszczonych i bądź skradzionych i porzuconych fragmentów i Biblioteki Narodowej, także innych bibliotek. I zaczyna się normalne życie, które do dzisiaj trwa w bibliotece, w której nie tylko gromadzimy wszystko to, co jest publikowane w Polsce, ale także szukamy pozostałych fragmentów zniszczonych kolekcji. Udaje nam się znajdować jeszcze fragmenty pojedynczych rękopisów czy książek z dawnej Biblioteki Narodowej, czy z biblioteki, pierwszej biblioteki, czyli Biblioteki Rzeczypospolitej, założonej w osiemnastym wieku przez braci Załuskich tu w Warszawie. Także tych otwarć też w sposób symboliczny jest sporo, bo otwarcie po remoncie Biblioteki Narodowej dokładnie nastąpiło w dniu agresji Rosji na Ukrainę. Wtedy przypomnieliśmy sobie, że dwóch biskupów zakładało Bibliotekę Narodową. Jeden krakowski, jeden kijowski. I rzeczywiście ta data też była nieprzypadkowa, bo była to data odnowienia przez prezydenta Mościckiego Biblioteki Narodowej w drugiej Rzeczpospolitej. Więc oczywiście symbolika tego dnia z wielu powodów staje się dla nas bardzo żywa i historycznie pogłębiona. A ja mam nadzieję, że już więcej Biblioteka Narodowa nie będzie musiała być otwierana i będzie istniała bez żadnych turbulencji dalej. Rosnąc, dzisiaj ma dziesięć, ponad dziesięć milionów jednostek. Mam nadzieję, że będzie zwiększała swoje zasoby zarówno cennych rękopisów, rysunków, nut, książek, czasopism, gazet, ale także map, rękopisów zawierających utwory, listy ważne, różnego rodzaju pamiątki. Bo Biblioteka Narodowa to nie tylko rzeczy zapisane, czy wydrukowane, czy elektroniczne, ale to także kożuch Marka Hłaski, pukiel włosów Tadeusza Kościuszki, odcięty po jego śmierci, czy barometr Witolda Gombrowicza, czy mundury Zofii Hertz i Zygmunta Hertza i wiele innych obiektów. Biblioteki Narodowe powinny budzić emocje. Nie tylko powinny być symbolami niepodległości, ale także pokazywać aspiracje, ambicje państwa i narodu, w którym są powołane. Dlatego chcemy, żeby Polska Biblioteka Narodowa pokazywała nasze ambicje, naszą wrażliwość, nasze potrzeby i nasze możliwości, zarówno w zakresie zasobów, jak i budynków.
No i właśnie po ostatnim otwarciu nowych czytelni widzimy, że są ogromne zachwyty z całego świata nad tym, jak Biblioteka Narodowa, jak jej wnętrze wygląda i funkcjonuje.
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że wnętrze, takie nieoczywiste, stało się przedmiotem powszechnego uznania. I też ze strony osób, które bardzo się obawiały remontu. Budynek biblioteki to jest ostatnia wielka inwestycja pewnego rodzaju architektury związanej z socjalizmem, z modernizmem socjalistycznym. Wydawało się, że nie da się jej ulepszyć, nie da się zmodernizować modernizmu. A się udało. Budynek z zewnątrz wygląda tak, jak został zaprojektowany, natomiast wewnątrz zyskał zupełnie nowy wymiar. I tak jak architekt tworzący to przewidywał, że biblioteka żywa będzie musiała ulegać zmianom w środku, tak wydaje się, że zmieniliśmy ją najlepiej, jak to jest możliwe. Stąd i nagrody środowiska architektów polskich, ale także nominacja do najważniejszej nagrody architektonicznej Unii Europejskiej, czyli Mies van der Rohe Award, jest świadectwem, że można stworzyć taką przestrzeń, która jest nie tylko bardzo praktyczna, piękna, będzie się ładnie starzeć, w której użytkownicy czują się dobrze, która jest wygodna dla pracowników, która jest bezpieczna dla zbiorów, ale także wydobywa wszystko to, co jest wokół, tak jak park, ogród, który jest na Polu Mokotowskim, pozwala nam poczuć się dobrze, dobrać światło, dobrać też dźwięki dookoła, bo biblioteka ma różne strefy akustyczne. Jednym z naszych największych zaskoczeń po tej realizacji było to, że najwięcej chętnych jest w części głośnej. Wydawało nam się, że potrzeba ciszy jest tak duża w świecie, w którym otaczają nas dźwięki, przejaskrawione kolory, intensywność życia, a jednak komplety mamy w tej części głośnej, także zaczynamy się nawet zastanawiać, czy nazwa czytelnia prasy nie powinna się zmienić na czytelnia głośna, żeby wydawało nam się, że nawet fakt, że przechodzą pracownicy, czytelnicy, że jest kawiarnia, słychać jak się robi kawa, jak, jak jest parzona kawa, jak się gotuje woda na herbatę, że to będzie przeszkadzało. Okazuje się, że nie, że właśnie to dużej części z nas pozwala się poczuć swobodnie.
Tak, zdecydowanie. Jeśli chodzi o czytelników, są opinie Wyjątkowo przyjemne. Wszyscy podkreślają, że jest to miejsce pracy idealne i właśnie ze względu na to, że można sobie wybrać stopień odizolowania, od kompletnej izolacji po właśnie miejsce, które w pewnym sensie, w którym się pracuje, w pewnym sensie jak w kawiarni. Ludzie przechodzą, ludzie piją kawę, ludzie czytają gazety, ludzie pracują. E, tak.
Grają w szachy, udzielane są korepetycje. Widziałem, jak dyrektor Ossolineum prowadził wykład dla swoich studentów z czytelni głośnej. Do tego są powołane biblioteki. Cieszę się, że inne biblioteki w Polsce, widząc sukces tej przestrzeni głośnej, postanawiają zmienić swoją przestrzeń, żeby wydzielić taką powierzchnię, która pozwoli każdemu poczuć się swobodnie. Biblioteka, każda biblioteka jest przestrzenią darmową, bezpieczną, wygodną, w której nikt nie musi się tłumaczyć, dlaczego przyszedł i co robi, pod warunkiem, że nie zakłóca spokoju innych użytkowników.
Brzmi to wspaniale i będziemy kontynuować naszą rozmowę na temat drugiego budynku, czyli Pałacu Rzeczypospolitej, w kolejnym odcinku. Dziękuję.